No dzień dobry. Zrób zbliżenie, Michalina, na ten dach. Strona północna. Dach mi zarósł mchem. Mam gąd, a jest to rzecz chropowata. Zresztą mi na dachówce też lubi urosnąć. I w takich miejscach, gdzie nic nie rośnie, nie może rosnąć trawa, ziemniaki, pomidory czy ogórki. No tylko tam mech może się zatrzymać, ładnie wykiełkować i takimi ładnymi kuleczkami rośnie. Podobało mi się to ze cztery lata, ale już jest zbyt duży. Boję się, że gąd będzie odpychany od siebie i że zacznie mi przeciekać. I postaram się go zniszczyć przy pomocy takiego środka Effect dwadzieścia cztery. Działa błyskawicznie. Tak, można pryskać nim podjazdy, można pryskać nim kostkę, jeżeli fugi mocno zarosły różnymi chwastami lub porostami. Działa po prostu na wszystkie części zielone i niszczy błyskawicznie. Co jeszcze by można powiedzieć? Macie dużo tych porostów na swoich drzewkach, krzewach, ale tam tego nie niszczymy. Tam to jest objaw tego, że drzewko nie przyrasta na grubość, kora się nie łuszczy i po prostu on nie spada. Mech rośnie tam, gdzie nic więcej nie może urosnąć. A przy przyroda nie znosi próżni, to po prostu tam się osiedla. Także nic z tym drzewkom złego się nie stanie, ale przy moim dachu już nie jestem taki pewien. Oprócz tego, że zdobyłem Effect dwadzieścia cztery, to jeszcze uzbroiłem się w taki sprzęt. Miałem opryskiwacz taki i kupiłem sobie lancę i tylko podłączyłem mój przewód od opryskiwacza tak do tej lancy. Lanca ma długość pięciu metrów, czyli tu powinienem śmiało sięgnąć do połowy tego dachu. Potem lekko z drabiny opryskam drugą część. No i co, Michalina? Okulary na oczy, maseczkę na nos i jedziemy.
Pięknie, wygodnie. Tak. Jak będziecie takie coś mieli, to też nie będziecie mogli powiedzieć, że nie sięgnęliście do śliwki i wam owoce zjadła owocówka albo zgniły. Takim sprzętem można opryskać sporej wysokości drzewka. Tak, resztę opryskam sobie już z drabiny. Nie muszę wchodzić na dach, nie muszę ryzykować. Jeszcze raz dla pewności. Pięknie. O, teraz tu. Pani Michalina. Tam, gdzie widać suszej, to pojawiły się porosty. Tu, gdzie mokrzej, pojawiły się mchy. O. I tym sposobem, bez wchodzenia na dach albo wzywania alpinistów, będziemy mieli zrobione. Teraz krótka drabina i wejdę tam. Przyznam się szczerze, że już tam byłem. Miałem z początku kłopot, by odsunąć tą lancę, bo z drabiny nie mogłem zejść. Ale nic prostszego. Jak jest za długie, tak jak wędkę teleskopową, składamy o jeden segment. Naszą lancę już mamy krótsze. Jeżeli nam potrzeba jeszcze mniej, składamy następny segment i następny i pryskamy, aż osiągniemy to, co chcemy. To by było wszystko. Czekamy na efekty. A tak wygląda dach tydzień po oprysku. Mech rudy i zaczyna spadać. Już widać, pełna rynna jest. I tu już sporo go leży.
Także zadziałał. Poczekam jeszcze do dobrej ulewy. Ile spadnie. Może opryskam jeszcze raz i dach powinien być czysty.